Czy kiedy pan słucha debaty publicznej na tematy gospodarcze, na tematy finansowe, jako rektor Szkoły Głównej Handlowej, nie czuje się pan czasami zażenowany?
Biję się w piersi, bo to jest wina edukacji ekonomicznej. To my może nie spełniliśmy oczekiwań odnośnie jakości tej edukacji ekonomicznej. Dlatego też bardzo się cieszę, że rok 2024 jest rokiem edukacji ekonomicznej i będziemy o tym cały czas mówić, jak lepiej edukować społeczeństwo, żeby nie być zażenowanymi rozmowami na temat gospodarki, na temat finansów, na temat ekonomii. Żeby dzieciaki nie mówiły, że pieniądze się wyjmuje z bankomatu, albo dorośli, żeby nie mówili, że rząd ma pieniądze swoje.
No dobrze, ale w takim razie jak to zrobić, żeby społeczeństwo było dobrze wykształcone ekonomicznie, przynajmniej w tej podstawowej części, żeby świadomie podejmowało decyzje i wiedziało, kiedy mają ludzie do czynienia z demagogią, z opowiadaniem głupstw, a kiedy z prawdziwymi, merytorycznymi argumentami.
Edukować, edukować i jeszcze raz edukować, wykorzystując rok edukacji ekonomicznej na SGH od nowego roku akademickiego otwieramy Otwarty Uniwersytet Ekonomiczny, gdzie właśnie będziemy edukować społeczeństwo, i to najmłodsze, i to średnie, i to dojrzałe, żeby ta wiedza ekonomiczna w naszym społeczeństwie rzeczywiście była na stosunkowo wysokim poziomie.
A ten otwarty uniwersytet ekonomiczny będzie dostępny w postaci fizycznej czy zdalnej? Jak to będzie?
Będą dwie możliwości. Pierwsza możliwość to będzie dostęp na naszej uczelni, czyli zajęcia w naszych salach dydaktycznych i oczywiście druga ścieżka, ścieżka online.